Cześć, super, że jesteście, bo dzisiaj chcę z Wami poruszyć kolejny temat dotyczący pielęgnacji naszego ciała, naszej twarzy, po prostu temat pielęgnacyjny, a mianowicie dzisiaj chcę z Wami porozmawiać o glinkach, o tym, jakich glinek używać, jakie są ich rodzaje, ale przede wszystkim, co najważniejsze, jak poprawnie używać glinek, jak przygotować glinkę tak, żeby wyciągnąć z niej wszystko, co najlepsze. Tak, <laughs> także zapraszam bardzo serdecznie dzisiaj o glinkach. Myślę, że większość z Was miała do czynienia już z glinkami, albo były to glinki takie tradycyjne, standardowe, tak jak to najczęściej mamy z nimi do czynienia, czyli w postaci proszku, który musimy same sobie przygotować. Glinki mogą być też elementem gotowych już maseczek, albo możemy kupić gotowe już rozrobione glinki w postaci właśnie kremu, które już są gotowe do nałożenia na twarz. Chociaż nie tylko na twarz, o czym też zaraz. Ja jestem fanką i zwolennikiem glinek w proszku, dlatego że one są trwałe, mają <laughs> bardzo długą datę przydatności. No i my same decydujemy, kiedy ją chcemy przygotować, w jaki sposób chcemy ją przygotować i możemy sobie dołożyć tam dużo różnych dodatków. Natomiast zacznijmy od tego, jakie są rodzaje glinek, po to, żebyście, jeżeli będziecie się zastanawiały przy następnych zakupach, jaki rodzaj, a dokładniej jaki kolor glinki wybrać, to może, że będziecie miały chociaż trochę rozeznanie, co i jak i właśnie na który kolor się zdecydować, bo kolorów glinki jest niemal tyle, ile kolorów tęczy. Chyba najpopularniejszym rodzajem glinki, z którą myślę, że większość z Was miała już do czynienia, przynajmniej gdzieś widziała, jest glinka zielona. Jest ona ym, popularna, natomiast wbrew pozorom nie nadaje się do wszystkich cer. Glinka zielona dedykowana jest głównie do cer problematycznych, takie, które borykają się z trądzikiem, takie, które borykają się z wypryskami, z zaskórnikami. Jest to glinka, która y, oczyszcza skórę dosyć mocno, y, ściąga pory i redukuje wydzielanie sebum. Podobne właściwości, y, ale zdecydowanie silniejsze ma glinka czarna. Także jeżeli macie problemy właśnie trądzikowo-zaskórnikowe, to ym, spróbujcie zielonej glinki, a jeżeli będziecie uważały, że jest to dla Was niewystarczające, że potrzebujecie czegoś więcej, czegoś ekstra, to wtedy sięgnijcie po glinkę czarną. Na rynku dostępna jest również glinka biała. Najbardziej dla naszej skóry neutralna, polecana dla skór wrażliwych, dla skór suchych, mm, dla skór skłonnych do alergii, do podrażnień. Również będzie miała działanie oczyszczające, jak wszystkie glinki, ale też łagodzące podrażnienia, kojące skórę.
Także jeżeli macie właśnie skórę taką skłonną do obrażania się na wszystko, skłonną po prostu do podrażnień, do alergii, to sięgnijcie po białą glinkę. Natomiast jeżeli chcecie czegoś silniejszego, ale przy tym boicie się właśnie, żeby nie przesadzić, to białą glinkę można z powodzeniem mieszać z innymi glinkami, po prostu dodawać do innych glinek, po to, żeby trochę <laughs> te inne glinki złagodzić i żeby nadal uzyskać to, uzyskać to ukojenie skóry i jej wyciszenie. Kolejną popularną glinką jest glinka czerwona i tutaj łatwo skojarzyć, że tą czerwoną stosujemy do cer, <laughs> którym blisko jest do bycia czerwonym, czyli mowa tutaj o cerach skłonnych do zaczerwienień, skłonnych do naczynek, do pękających naczynek, do problemów naczynkowych i z trądzikiem różowatym. Na czerwoną glinkę warto troszeczkę uważać, ponieważ przy częstym stosowaniu może skórę przyciemniać, także tutaj uwaga, więc <laughs> trzeba troszeczkę zwrócić na to uwagę. Jeszcze inną dosyć popularną glinką jest glinka różowa, którą uzyskuje się poprzez zmieszanie glinki czerwonej z glinką białą w proporcjach dwa do jednego, w sensie dwie części czerwonej, jedną część białej. Ale tak jak mówiłam, tą białą możemy sobie dosypywać do każdego rodzaju glinek i w ogóle glinki możemy ze sobą mieszać, możemy próbować, możemy eksperymentować, żeby osiągnąć jak najbardziej um, dla Was przydatną formę glinki. Nie formę, tylko rodzaj glinki. Moją zdecydowanie ulubioną glinką jest glinka niebieska. Ona jest zdecydowanie łagodniejsza od glinki czarnej, natomiast równie dobrze skórę oczyszcza, ściąga pory, e, reguluje wydzielanie sebum, czyli właśnie jest polecana do takich cer, e, którym bliżej do trądzikowych, e, ale przy tym ma e, genialne działanie łagodzące, e, więc jeżeli macie już na skórze jakieś zmiany, wypryski, wiecie, e, takie nieprzyjemne rzeczy, to rzeczywiście ta niebieska będzie zarówno Waszą skórę oczyszczać, ale również będzie łagodziła te zmiany, które już są na twarzy. Także to pokrótce o najważniejszych rodzajach, a dokładniej kolorach glinek. Pamiętajcie o tym, że to, że glinka nazywa się niebieską, zieloną czy białą, nie znaczy, że ona rzeczywiście będzie miała konkretnie taki kolor, bo nie mówimy tutaj o żadnych sztucznych barwnikach, tylko o tym, jaki ta glinka ma naturalnie występujący kolor, więc te nazwy mają nam tak mniej więcej przybliżyć tą glinkę, trochę ją określić, ale ona nie będzie taka stricte biała czy mocno, mocno niebieska, ponieważ nie zawiera sztucznych barwników. Jeżeli kupujecie glinkę, to sprawdźcie jej skład, czy rzeczywiście tam jest sama glinka, czy nie ma tam dodanych jakichś silikonów, właśnie barwników i sztucznych, dziwnych substancji, które zupełnie nie są naszej skórze potrzebne, tylko żeby rzeczywiście to była po prostu glinka, bo jeżeli chcemy nakładać na skórę glinkę, no to sprawdźmy, zadbajmy o to, żeby to była glinka, a nie coś glinkopodobnego. Ważne jest to, żeby pamiętać, żeby glinki nie stosować zbyt często, ponieważ zbyt często stosowana może naszą skórę wysuszać. Także to już musicie dobrać indywidualnie do siebie, sprawdzić, co Wam po prostu pasuje. Także nie będę rekomendować, jednym będzie służyło dwa razy w tygodniu, jednym, jednym będzie służyło dwa razy w miesiącu. Musicie to sprawdzić, jak to będzie u Was. Pamiętajcie też, że glinka nie musi być tylko sposobem na maseczkę, nie musi być tylko nakładana jako maseczka. Glinką możemy myć naszą twarz, możemy myć nasze ciało, możemy myć również skórę naszej głowy i nasze włosy. Także sposobów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Możemy je również używać jako okłady i maskę na całe ciało albo na problematyczne miejsca na naszym ciele. Także nie musimy ograniczać się tylko do twarzy. Natomiast jakbyście glinki nie chciały stosować, bardzo ważne jest jej przygotowanie i do tego chcę przejść, bo to tutaj jest dzisiaj najważniejsze. Przede wszystkim przy przygotowaniu glinki nie możemy używać żadnych metalowych przedmiotów. Metal glince po prostu szkodzi. Metal glinkę zabija i <laughs> zapamiętajmy to sobie. Ja używam szklanej miseczki i mm, ceramicznej łyżeczki, natomiast y, równie dobrze sprawdzą się na przykład jakaś drewniana łyżeczka, y, nożyk y, drewniany taki do masła, nie wiem co, cokolwiek wymyślicie. Ważne, żeby nie używać po prostu metalu. Odpowiednią ilość glinki wsypujemy do naszego naczyna. Naczyna. <laughs> Odpowiednią ilość glinki wsypujemy do naszego naczynia. U mnie to jest około dwóch, trzech łyżeczek, tak żeby mieć pewność, że starczy mi. Ja nie lubię mieć takiego uczucia, że mam glinki za mało. Tym bardziej, że na moje miejsca problematyczne, czyli różne wypryski, które ostatnio wychodzą na mojej twarzy, po prostu nakładam grubszą warstwę glinki, także wolę mieć tej glinki więcej i zalewamy wodą. Najlepiej, żeby to była woda mineralna, od biedy przygotowana. Możecie też popróbować i mieszać glinkę z innymi cieczami. Możecie spróbować zalać ją mlekiem, może jakąś herbatą. Tutaj już można sobie, nie wiem, sokiem z ogórków. <laughs> Możecie um, wykorzystać swoją wyobraźnię i y, popróbować jakichś różnych, różnych miksów i różnych rodzajów, co by tutaj można było do tej glinki dodać. Y, I w takim stanie, kiedy glinkę zalewamy, mieszamy dobrze i odstawiamy na dobre pięć do dziesięciu minut. Glinka musi się przetrawić, <laughs> glinka musi zacząć żyć. Tak jak drożdże zostawiamy do... Ym, zostawiamy, żeby sobie wyrosły. Tak właśnie też glinkę musimy zostawić, żeby ona mogła zacząć funkcjonować i żeby wydobyły się z niej wszystkie jej dobre i drogocenne dla nas właściwości. I po tych kilku minutach sprawdzamy gęstość glinki. To też nie mogę Wam tego pokazać, bo każdy lubi inaczej. Jedne osoby wolą gęstsze, inne rzadsze, natomiast ważne, żeby to była taka konsystencja, która nie będzie nam zjeżdżać z twarzy i która będzie nam równie dobrze, równie łatwo mm, po twarzy czy innym miejscu rozsmarować. Także musicie to trochę na czuja wyczuć i trochę popróbować i aż dojdziecie do tego, do tej swojej idealnej konsystencji. Natomiast to też jest moment na to, żeby dodać dodatki. Tutaj możemy z glinką kombinować, jeżeli na przykład boimy się wysuszenia, albo chcemy, żeby była bardziej odżywcza, bardziej nawilżająca, a wręcz natłuszczająca dla naszej skóry, to możemy tutaj dodać wszelkiego rodzaju olejki, nasze ulubione oleje. Także to jest też ten czas i to miejsce właśnie na to. Kiedy glinka odstała swoje, sprawdziłyśmy jej konsystencję, to nic innego nie pozostaje, jak nałożyć ją na twarz. Możemy to zrobić za pomocą dłoni, ja używam do tego pędzelka i tyle. I glinkę zostawiamy na twarzy. To, co jest bardzo ważne, kiedy glinka jest na twarzy, nie możemy pozwolić jej wyschnąć. Także jeżeli tylko poczujecie, że następuje taki moment, że wasza skóra zaczyna się ściągać, zastygać, to znaczy, że glinka na waszej skórze właśnie zaczyna zastygać i wtedy trzeba szybko ją zwilżyć. Można przyłożyć wilgotny wacik, można spryskać twarz jakąś mgiełką. Ja właśnie używam takiego toniku mgiełki z Tołpy, mojego ulubionego, i w ten sposób nie pozwolić glince wyschnąć. Wyobraźcie sobie, że jeżeli macie na twarzy zastygającą, pękającą wręcz skorupę z suchej glinki, to tak samo pod tą glinką będzie się zachowywała wasza skóra, będzie po prostu wysuszona i mogą nam zacząć powstawać nowe zmarszczki, bo po prostu ta skóra pod tą suchą glinką razem z tą glinką się zagniata, także to nie jest dobre. Chyba to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o glinkach. Dajcie mi koniecznie znać, czy macie jeszcze jakieś pytania. Dajcie mi koniecznie znać, czy używacie glinki, a jeżeli tak, to jakie glinki lubicie najbardziej. Jestem tego bardzo ciekawa, czy w ogóle jesteście fankami glinki, czy nie używacie ich w pielęgnacji waszej twarzy, waszych włosów, czy też waszego ciała. Bardzo się cieszę, że mogłam z Wami pogadać na ten temat i co? I do usłyszenia następnym razem. Jak zwykle kciuk, komentarz i subskrypcje mile widziane. Mile widziane i do usłyszenia, buziaczki. Pa!